Bardzo dobrą ilustracją do Ewangelii, którą słyszeliśmy o dobrym pasterzu, wydaje mi się logo roku jubileuszowego, roku miłosierdzia. Pewnie znamy wszyscy tą scenę. Przedstawia Chrystusa zmartwychwstałego w takiej prawosławnej ikonografii, który wychodzi z otchłani, który pokruszył więzy śmierci i wychodzi zwycięski, niosąc na swoich plecach, na swoich barkach Adama, jak owieczkę. Adam jest bezsilny, nie może o własnych siłach wrócić do życia, zagubił się, jest słaby, tak jak każdy z nas. Dlatego Chrystus idzie po niego i bierze go na swoje ramiona z wielką czułością. To, co bije z tej ikony, to jest ogromna bliskość. Chrystus przytula się do tej owieczki zagubionej, do tego Adama. Jest tak blisko, że wydaje się, że stanowią jedną osobę. I ten szczegół jest zaznaczony bardzo konkretnie poprzez to, że Chrystus i Adam, stary Adam i nowy Adam, mają jedno oko, mają to samo spojrzenie. I to jest rzecz niesamowicie piękna i bardzo głęboka. To jest to, co Chrystus robi dla mnie i dla ciebie. On szuka mnie w mojej bezsilności, w moim zagubieniu, po to, żeby stać się ze mną jednym ciałem, żeby mieć tą samą naturę. To się dokonało w Chrzcie Świętym. Śpiewaliśmy niedawno podczas Wigilii Paschalnej, aby wykupić niewolnika, nie oszczędził swojego syna. Co za miłość. Po to, abym ja mógł widzieć siebie wzrokiem Chrystusa, abym ja mógł patrzeć na siebie bez zgorszenia, bez obrzydzenia, z miłością, tak jak Chrystus na mnie patrzy z miłością. Abym widział też moje grzechy w całej prawdzie, abym znał siebie do końca i się sobą nie gorszył, skoro mnie odkupił tak wielki Odkupiciel, skoro mnie kocha naprawdę i chce mi przebaczyć wszystkie moje grzechy. Pozwólmy się nieść Chrystusowi tak, jak pasterz niesie zagubioną owieczkę.